Oglądając Azja Express, ja mam wrażenie, że ja nie poznaję cię kompletnie. Poznałam cię przy Bitwie o Dom, gdzie byłaś e, osobą, która bardzo rządziła, no, wręcz mówiłaś każdemu, co ma robić, a tutaj byłaś taka poddana, taka Radosław się tobą opiekował i ty byłaś taka spokojna, mimo że było to nie mów do mnie teraz, ale to jest teraz w ogóle hitem, sama dobrze wiesz o tym, to mam wrażenie, że się bardzo uspokoiłaś przy nim.
Ja się bardzo przy nim uspokoiłam, ale to nie jest tak, żeby też nie było tak <laughs> różowo. Jedyną os- są dwie osoby na świecie, które mogą mną rządzić i y, którym się poddaję, to jest mój tata i Radosław. I mój, tak jak
Ja jeszcze pewnie synowie. Nie wierzę, że nie.
nie, z synami jest tak, że ja jestem taką mamą, która jednak wie, co chce i jestem konsekwentna i nigdy nie wchodzę na przykład w rolę koleżanki. Bo uważam, że mamę ma się jedną, a koleżanek będą mieli bardzo wiele. Ale Radosław ma w sobie, ja mam po prostu do niego stuprocentowe zaufanie, więc wiem, że przy nim mogę sobie pozwolić na słabość, na takie, że ja nie wiem, w którą stronę pójść, ale Radziu, ale ja nie wiem. On mnie pyta, to idziemy w prawo czy w lewo? Nie wiem. <laughs> A tak zadecyduj.
Zadecyduj.
I, i on to po prostu dźwiga. Z drugiej strony, nie no, my się po prostu dobraliśmy.